Jaki będzie wynik?
Trzy jeden do nas.
trzy do jednego dla Górnika.
Ciężki mecz był i bardzo ważny dla nas, a jestem szczęśliwy, że wygrali. Jesteśmy. Było ciężko, Stal nie grał źle, dla mnie grał bardzo dobrze i, i czuliśmy taki chyba pressure trochę, że musimy wygrać, ale, ale strzeliliśmy tu drugą bramkę, raz i to bardzo ważne i potem już dużo szansy mieli jesteśmy, ale ważne, że wygraliśmy.
Każdy mecz jest ważny, obojętnie czy dzisiaj, e, czy nie, e, ale myślę, e, dobry mecz. E, Stal w ogóle nas się nie zagroziło. Wiadomo, że mają dobre stałe fragmenty, że są groźni, że mają wysokich zawodników, ale tak z meczu nie pamiętam, że mieli jakąś, jakąś sytuację, żeby nam zagrozić albo nam strzelić bramkę. E, ale oczywiście jak jest wynik jeden jeden, dwa jeden i ma, my takie kontry i sytuacji nie strzelamy, e, to może dzisiaj się to może jakoś obroni, ale, ale nie możemy sobie na to pozwolić, żeby no, takie sytuacje psuć e, i, i to trzeba, myślę, jedyne co dzisiaj poprawić, e, ale ogólnie e, był, byłby dobry, dobry mecz i nie było ani jednego zagrożenia, żeby, żeby to inaczej wypadło.
Troszeczkę oddechu możemy złapać jako zespół, bo no, gdybyśmy się po prostu w tą spiralę przegranych czy braku wygranej nakręcili, no to e, mogłoby być nieciekawie, a tak to po prostu to, co, to, co wcześniej powiedzieliśmy, lekki oddech możemy złapać.
No przede wszystkim gratulacje dla Górnika. Mieliśmy spory problem, żeby wejść w nasz rytm grania, tak jak ostatnio zespół się prezentował, jak, jak wyglądał pod kątem budowania gry. Dzisiaj myślę, że ta pierwsza połowa była w mojej opinii wyrównana, natomiast dużo strat, które generowaliśmy, takich zupełnie niewymuszonych, to napędzało przeciwnika, a przez to były kontry, musieliśmy dużo więcej sił poświęcić w pressingu, nie weszliśmy na odpowiednie tory w drugiej połowie.
Wiedzieliśmy, w jakim momencie jest Stal, na pewno duża pewność siebie po ostatnich spotkaniach, które, które były dla nich dobre, punktowali. Wiedzieliśmy, że to doświadczenie, jakie mają w swoich, w swoich szeregach, też będzie robiło swoje. Stałe fragmenty gry również, bo, bo mają bardzo duży wzrost wzrostu. Mieliśmy wcześniej zamknąć mecz, bo tych sytuacji było zdecydowanie więcej. Owszem, oni też mieli, nie można powiedzieć, ale, ale mniej.
Zrobiliśmy, można powiedzieć, swoje. Ten mecz był bardzo ważny pod wieloma względami, ale przede wszystkim pod względem tabeli, żeby, żeby mieć troszeczkę, troszeczkę spokoju, bo, no bo wydaje mi się, że we wcześniejszych spotkaniach zasłuży, zasłużyliśmy na trochę więcej, ale tych punktów nie było, te punkty uciekały. Dzisiaj bardzo ważne zwycięstwo po to, żeby spokojnie pracować w tygodniu przed kolejnym spotkaniem.